Przygotowaliśmy urodziny, które celebrujemy od lipca aż do listopada i oczywiście na muzycznie, to więc od muzyki bluesowej poprzez rockową, popową, skończywszy na muzyce poważnej. Ale finał dwunasty, trzynasty, czternasty tutaj na Strefie Kultury w centrum naszego miasta, gdzie wystąpią znane gwiazdy z scen polskich, między innymi zespół Dżem, zespół Myslovitz, Daria ze Śląska, Coma, Kasia Sochacka.
Czy to dla Państwa ważne wystąpić na urodzinach miasta, tym bardziej okrągłych?
Bardzo ważne, przynajmniej dla, dla mnie i, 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 i dla Adama, i dla Jasia jako naszego kumpla też. No, my urodziliśmy się z Adamem w, w Katowicach i dorastaliśmy tutaj i mam nadzieję, że jeszcze trochę pożyjemy w tym pięknym mieście i jest fajnie. No.
To była propozycja i od razu odpowiedź. Takie po prostu jeśli mogę zagrać w Katowicach, to jest dla mnie zawsze super wydarzenie i bardzo się cieszę.
Długo podejmowali panowie decyzję, żeby wystąpić na urodzinach Katowic.
No, zastanawialiśmy się tak z półtorej miesiąca, szczerze mówiąc. Nie mogliśmy się zdecydować, więc zrobiliśmy głosowanie i powiem Ci, że jakimś cudem wyszło pięć do zera.
Tak. A to, tak poważnie to, to bardzo lubimy Katowice, mieszkamy z, bardzo niedaleko w Mysłowicach, więc Katowice są też centrum naszego życia w pewnym sensie, więc bardzo chętnie chcemy zagrać dla tak pięknego i rozwijającego się miasta.
Czego możemy spodziewać się po twoim koncercie?
No tak, zdecydowanie jest więcej materiału e, i myślę, że część z nich na pewno zdra- część z tego materiału na pewno zdradzę. E, Na pewno moje doświadczenie sceniczne jest zupełnie inne niż rok temu i jakieś takie poczucie sceny, e, więc ktoś się może nieraz zaskoczyć, jeśli chodzi o melancholię, którą gdzieś tam mi się przypisuje. E, Więc wydaje mi się, że, że tak.
A przy okazji utworu Wehikuł Czasu zapraszamy wszystkich chętnych gitarzystów, gitarzystki z instrumentami każdej maści do wzięcia udziału w biciu rekordu na katowickim rynku trzynastego września.
Jest to piękny utwór, chyba każdy gitarzysta od tego utworu zaczyna, a więc będzie, mam nadzieję, nas bardzo wielu na rynku i, i będziemy mogli powiedzieć, że kolejny fajny sukces, który będziemy chcieli powtarzać co roku, będziemy mieli w, na naszym koncie.